A więc kolejne zwiedzanie. Teraz jadę do świątyni Wat Arun. I tutaj za mną jest Grand Palace, niestety go nie widać, ale żeby się przedostać na drugą stronę, albo pójdziemy mostem, albo pojedziemy sobie łodzią. Żeby przepłynąć łodzią, kosztuje to 5 batów, czyli bardzo niewiele. Jest specjalny przystanek tutaj, już widać Wat Arun. Właśnie tam. I taką oto łodzią będziemy płynąć niedaleko, pewnie dlatego jest tak tanio, ale ciekawa atrakcja na pewno. Pięknie pachnie rzeką tutaj. Także czekamy, aż ludzie wejdą na łódkę. Czekamy ogólnie na ludzi. Więc wydaje mi się, że to po prostu płynie w jedną, w drugą stronę bez żadnych godzin ustalonych, ale z racji tego, że jest mnóstwo turystów, to podejrzewam, że płynie dosyć często. Dobra, startujemy łodzią, ale to w ogóle jak szalone rzeczy tu się dzieją. Tu nie ma chyba żadnych zasad na rzece. Po 5 minutach chaotycznego pływania po brudnej rzece jesteśmy na miejscu. Także dosyć szybko. Jesteśmy w świątyni Wat Arun. Wstęp kosztuje 200 batów. Możemy wejść, mężczyźni mogą wejść w odkrytych ramionach i kolanach, ale kobiety niestety muszą mieć pozakrywane ramiona i kolana. No i dostajemy wodę, także jest to dosyć przyjemne. Także zaczynamy zwiedzanie. Na wstępie stoją dziewczyny, które są bardzo ładnie ubrane. Dla mnie to trochę przypomina strój japoński, ale może to jest strój filipiński tradycyjny. I można się z nimi fotografować. Nie wiem, ile to kosztuje, ale jest mnóstwo tutaj dziewczyn, zobaczcie, które mają strój tradycyjny i po prostu można sobie robić z nimi zdjęcia, albo po prostu robić im zdjęcia, bo widzę, że turyści chętnie po prostu fotografują te damy na tle tych przepięknych tutaj budynków. Także podejrzewam, że można sobie taką dodatkową usługę dokupić. To, co jest ciekawe, że chciałbym wam bardzo pokazać orchidee, które u nas w Polsce są tak popularne i ogólnie w Europie. A tutaj rosną one naturalnie na drzewach, tak jak powinny być. I zwróćcie uwagę, jak się one różnią od tych, co my mamy w doniczkach.
That's incredible, and it's probably all the same orchid.
Także oryginalnie orchidee właśnie rosną na drzewach i te korzenie, które zwisają u nas z doniczek, po prostu nimi się oplątują i w ten sposób zbierają powietrze i wodę. No i tutaj możemy to zobaczyć. No i mają przede wszystkim potężne takie łodygi, z których wyrastają kwiaty. Także jest to mega ciekawe, że można zobaczyć sobie, jak faktycznie orchidee powinny rosnąć.
Yeah, and that's why just like, because for me that was like, the full price of ticket was 37. That's it. Because it was
Are we going to inside?
Yes.
Także wchodzę do środka. Przed każdą świątynią trzeba ściągnąć butki. Ja mam nowe klapeczki, no i nie wszędzie można filmować w środku. Au, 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 au. Au, so hot, ale gorące kafelki, masakra.
Yeah.
Wow. So beautiful.
Ah, so this is the situation anyway, but he has a tarp over here.
Yes.
Amazing.
Świątyń i miejsc dużo, dużo więcej na moim kanale.
Stoję przed jednym z najbardziej ikonicznych symboli Bangkoku, świątynią Wat Arun. Jej smukłe wieże i zdobienia przyciągają wzrok niczym magnes. Ale to, co kryje się za tą piękną fasadą, to historia pełna tajemnic i legend. Powiedziano, że Wat Arun jest tak piękna, że przypomina świątynię z niebios. I muszę przyznać, że trudno się z tym nie zgodzić. Ale skąd wzięła się ta niezwykła architektura i jakie tajemnice skrywa w swoich murach? Wat Arun, czyli świątynia świtu, ma długą i fascynującą historię. Jej początki sięgają XVI wieku, choć obecny wygląd zawdzięcza królowi Ramie II, który w XVIII wieku nakazał rozbudowę świątyni. Wyobraźcie sobie, jak setki robotników przez lata pracowało nad tym monumentalnym dziełem. Architektura Wat Arun jest unikalna. Jej wieże, pokryte kolorową porcelaną i szkłem, przypominają pagody z Kambodży. Można się domyślać, że podróżnicy i kupcy przybywający do Ayutthai, poprzedniej stolicy Syjamu, przywieźli ze sobą nowe pomysły architektoniczne. Wat Arun jest poświęcona bogu hinduistycznemu Arunowi, bogu świtu. To właśnie dlatego świątynia wygląda najpiękniej o wschodzie słońca, kiedy jej wieże są oświetlone pierwszymi promieniami. Dla Tajów Wat Arun jest miejscem kultu, gdzie szukają spokoju i duchowego oświecenia. Krążą legendy o ukrytych skarbcach, które mają być pochowane gdzieś pod świątynią. Mówi się także, że w nocy, gdy księżyc świeci najjaśniej, duchy przodków błąkają się po jej korytarzach. Każdy element Wat Arun ma swoje symboliczne znaczenie. Na przykład wieże reprezentują góry Meru, świętą górę w hinduizmie i buddyzmie. Z kolei porcelana i szkło, którymi pokryte są wieże, symbolizują bogactwo i piękno.
Także byliśmy tam. <clears throat> Teraz idziemy jeszcze zobaczyć jeszcze większego Buddę niż tego pierwszego w dzisiejszym odcinku. Także znowu ściągamy buty i wchodzimy do środka. Tutaj chciałbym tylko wam pokazać, że ten budynek jest przepięknie zdobiony. Dużo ładniej niż ten poprzedni. Wszystkie te malutkie świecidełka, które widzicie, są to po prostu lusterka i szkiełka wtopione, także wygląda to cudownie. Ściągamy butki. Idziemy do środka. Chyba tą stroną. Wodę ludzie pozostawiali.
A
O, hello.
W tej świątyni Buddy zakończymy dzisiejsze zwiedzanie, dlatego że jest mega gorąco i też chciałbym zamiast nagrywać to troszeczkę pooglądać. Słuchajcie, tutaj za mną są takie małe budki z dużą ilością namiotów i tutaj śpią młodzi chłopacy, którzy chcą zostać buddystami i oni nie mają tutaj żadnych fajnych wygód ani normalnych pokoi czy klasztorów. Po prostu śpią sobie w takich małych domkach, w namiotach. Każdy ma swój namiot, a może i nie nawet. I nawet w takim obrudzie tutaj widać brudne ubrania i tak dalej. My mamy, nie wiem, obraz w mojej głowie jest, że buddyści są czyści, żyją w świątyniach i są tacy ułożeni. A tutaj jest inna rzeczywistość. I to dlatego teraz tak na nas patrzą tutaj ci buddyści, bo to jest chyba ich prywatne miejsce. A my sobie tak chodzimy i błądzimy i chyba musimy z powrotem wyjść. Jesteśmy tu kompletnie sami. Myślę, że jest to po prostu miejsce świątynne dla prawdziwych buddystów, a nie pod turystów.
We're right. We was a great idea to call there because so yeah, you are also allowed to have to say the same thing.
But
It's just weird that I.
idę teraz do parku Lumpini. Jest to największy park miejski tutaj w Bangkoku i podobno jest porównywany do, że jest wielkości parku w Nowym Jorku. Także zaraz zobaczymy. Podobno jest to miejsce wypoczynku, uprawiania różnych sportów oraz oglądanie największych lizards na świecie. Także zaraz zobaczymy, o co tutaj chodzi. Wyjechałem z tej dzielnicy takiej bardzo turystycznej, starej, tych wszystkich pałaców i tak dalej. I teraz jestem tutaj właśnie w bardziej nowoczesnej. Tutaj przede mną możecie zobaczyć drapacze chmur są i myślę, że to jest właśnie ta część miasta, która została zaprojektowana. W sumie dosyć w takim sensie, że zaczęła być budowana i została zaprojektowana, więc mogli sobie zaprojektować właśnie chodniki, parki, strumyki tutaj, także jest to bardzo fajne. I zobaczcie za mną, że biegnie bardzo dużo ludzi, za mną i przede mną. Teraz jak wziąłem taksówkę, tak samo taksówkarz się pytał, czy idę biegać. No i się śmiałem, haha, biegać. No ale widzę właśnie, że ludzie tutaj po prostu przychodzą biegać.
Jakby zobaczmy, jak wygląda ten największy park w Bangkoku. Beautiful tree. Nie wiem, ile mnie widać, ale chyba mnie jeszcze widać. Także chciałem wam pokazać, ile mniej więcej kosztuje jedzenie w Tajlandii, dlatego będę co jakiś czas nagrywał takie odcinki. No i teraz wam pokażę, co kupiłem i ile zapłaciłem. Także mam tutaj takie chrupki, pierogi. To jest Missouri?
Nie, onigiri.
Dwa takie onigiri, sushi.
Rice bowl.
Potem kolejny sushi, to jest chyba onigiri do pocięcia. Piwko, prebiotyki. I jeszcze tutaj była witamina C, taka w butelce i woda. I za to zapłaciłem 27 zł 55 groszy. Także tak to się wygląda. I dzisiaj, na dzisiaj koniec, bo jak widzicie, robi się ciemno, a dwa, że tutaj jest dużo ludzi, którzy tańczą i śpiewają na ulicy i muzyczka leci, więc nie będę im przeszkadzał.